Wieczorem z Julką lubimy sobie czasami pogotować razem. I
Grynyje, grynyje.
znalazłam na targu cuisse de grenouille. Udka, żabie udka. Rzadko kiedy można znaleźć te istoty już martwe na targu, ponieważ Francuzi nie jedzą ich często. Żabie udka są być może jedzone przez Francuzów raz w roku. To po prostu stereotyp. To nie jest danie główne. My, jeżeli mogę i trafię na nie świeże, bo można je znaleźć, ale mrożonki. A mrożonki to chyba nie ten sam smak, co świeże. Wiecie co, tak szczerze? Zobaczcie, to nawet nie wygląda apetycznie. Ale
To jest dobre.
smakują niby jak kurczaczki. A zaraz jak je usmażymy, to będziemy wiedzieć. Patrzcie. Animacja. Ja nawet nie mam pojęcia, skąd Francuzi biorą te żaby. I raczej chyba nie chcę wiedzieć, bo jak mam je zjeść, to lepiej nie wiedzieć, skąd one przybyły.
A właśnie, że powinnaś wiedzieć.
No to nas pytamy się następnym razem.
Dobrze.
No zobacz.
Może trzeba je ten.
Zobacz, jaka ona ładna.
Poczekaj, weź jej zrób gimnastykę.
Ona była nawet zgrabna, zobacz, jakie miała uda.
No, jak fionka nasza.
Fionka, coś się stało? Ty też dostaniesz jedną żabkę. Julka, ładnie to rób. Patrz, ja ci wytłumaczę. Proszę cię, poczekaj, bo zaraz będzie bułka Nie, ale ja pokażę, ja pokażę.
Ale ja to umiem robić, no.
Ja jestem od tego, żeby pokazać. Juleczka ma dziś 15 lat, jest dorastającą nastolatką. Burza, spokój, burza, spokój.
Więcej tej panierki. To ma być jakaś w Polsce.
Nie, nie, nie więcej panierki. Ja chcę mieć żabę, a nie bułkę tartą.
Tłuszcz, tłuszcz.
Posuń się, posuń się.
Nie, nie posunę się. Nie.
Spalimy żabę.
Moja mama się ogólnie gotuje fajnie. Nawet jak jest jak bardzo nerwowa, ale fajnie się gotuje.
No bo zobacz, jak mogę być nerwowa, jak dzisiaj mamy właśnie zrobiłaś z bułki grudki.
A ja to tak zawsze, nie wiesz w tym?
No, tak, to jest bardziej relacja przyjaciółka, przyjaciółka, a nie mama, córka. Ropuszki je się palcami. Je się palcami tak jak kurczaczka, więc to nie jest wcale faux pas, tylko po prostu jemy jak kurczaczka.
Jak to dobre. Bardzo dobre, nie?
No mi smakują.
Mi też.
Będziemy kupować częściej. Nie rozumiem, dlaczego Francuzi ich nie jedzą. To takie delikatne mięsko.
Mhm.
Fionka już nie raz jadła ropuchy i zaraz wam udowodnię, że ona też je lubi. Więc buldog francuski także lubi francuskie ropuchy, więc Francja elegancja.